Faktycznie niejako w ferworze czy w kurzu kampanii, który się toczył, przyjmowaliśmy budżet, kontrakt wojewódzki, który po części mógł być potraktowany tylko i wyłącznie jako element kampanii politycznej, a tak się, proszę Państwa, absolutnie nie dzieje. O dwunastej w piątek praktycznie pan minister Orłowski wspólnie z panem marszałkiem podpisali kontrakt dla województwa łódzkiego i w ramach tego kontraktu świetna perspektywa dla naszego miasta. Szanowni Państwo, dwadzieścia jeden kluczowych projektów z naszej listy znalazło się w ramach kontraktu wojewódzkiego i będzie realizowanych przez kolejne siedem lat. To prawie trzy miliardy czterysta milionów złotych bezpośrednio dla Łodzi, te, które płyną na skutek działań i będą płynęły na skutek bezpośrednio działań miasta. To między innymi rewitalizacja ośmiu kwartałów, od których zaczynamy rewitalizację Śródmieścia, to pięć dojazdów do węzłów autostradowych, ale to również rewitalizacja Księżego Młyna czy Pałacu Poznańskiego, który już naprawdę potrzebuje gruntownego remontu, bo przechodząc wszyscy przyglądamy się, że nasza perła troszeczkę zaczyna podupadać, w związku z czym ten projekt jest dla mnie osobiście też szalenie ważny. Proszę Państwa, ale to nie tylko te działania, które będą realizowane przez miasto czy jednostki miejskie, bo przecież kontrakt wojewódzki to również szereg inwestycji i działań, które będą na rzecz naszego miasta, ale realizowane przez inne podmioty. Wśród takich jest na pewno poprawa bazy szpitalnej naszych jednostek mieszczących się, nie miejskich, ale mieszczących się na terenie Łodzi. To również stworzenie Akademickiego Centrum Designu w szkole, którą tu chciałam przypomnieć, przekazaliśmy Akademii Sztuk Pięknych, czy stworzenie olbrzymiego portu przeładunkowego na stacji, w pobliżu stacji Olechów dla pociągu, który łączy Łódź z Chinami, z Chengdu. W związku z czym to szereg kolejnych dużych inwestycji, które dzięki właśnie tym środkom będziemy mogli zmieniać oblicze naszego miasta.